Wczoraj był próbny egzamin ósmoklasisty z angielskiego, także chodź, obczaj sobie odpowiedzi. Skipujemy listening, jedziemy od razu do zadań pisemnych. Zadanie piąte. W pierwszym punkcie mamy powiedzieć, że już zrobiliśmy pracę domową. Prawidłowa odpowiedź to C. I've already done my homework. W drugim punkcie chcemy podziękować koleżance, więc zaznaczamy B. That's very kind of you. W punkcie trzecim pytanie jest o miejsce księgarni, więc prawidłowa odpowiedź to A. I w ostatnim mamy odmówić koledze, więc jedyna odpowiedź to B. I can't make it today. W zadaniu szóstym maksymalnie trzy wyrazy i zmieniamy ten już podany. No i w pierwszym musisz po prostu dać Megan, would you like something to eat? W drugim powinieneś napisać Excuse me, could you tell me what time the next train to Liverpool leaves? Zadanie siódme, pierwszy tekst, mamy tutaj e-mail. No jest tutaj mowa o tym, jakie miejsca członkowie klubu chcą odwiedzić w tym roku i kto będzie nowym liderem klubu. Dlatego jedna logiczna odpowiedź to C. This email gives information about what decisions club members have to make. W kolejnym tekście Amanda pisze do Mii: Don't forget to take an extra pair of boots and a rain jacket. Nie zapomnij dodatkowej pary butów i kurtkę przeciwdeszczową. Udziela jej po prostu porady, dlatego odpowiedź to Amanda wrote this message to B. Give advice to Mia. W trzecim tekście mamy ogłoszenie, że szukają dziennikarza sportowego. Skąd to wiemy? No bo pytają, czy jesteś zainteresowany sportem, czy dobrze piszesz. I w ostatniej linijce zachęcają do napisania o ostatnim wydarzeniu sportowym. Odpowiedź to C. The text is an offer to become a sports journalist. No i w ostatnim tekście wysyłają Dorze instrukcję, to co musi zrobić. Ma przygotować dwuminutowy taniec, przyjść do studia w piątek i chuj wie jeszcze, co zrobić. Dlatego odpowiedź to B. This message is about what Dora needs to do. W zadaniu ósmym w pierwszej luce powinieneś pisać D. W pierwszym zdaniu wspomniany jest prezydent U S A, a w zdaniu, które wpisujemy, napisane jest His name wasn't written in the document. His name wskazuje oczywiście na wspomnianego wcześniej prezydenta U S A. W punkcie drugim odpowiedź to A. W pierwszym zdaniu tego akapitu mowa jest o książkach w bibliotece i w zdaniu A piszą o jednej z tych książek, której brakuje. I w ostatnim akapicie napisane jest, że nie mogli znaleźć jakiejś tam książki, dlatego jedyne logiczne dokończenie tego to jest C. They decided to buy another copy of the book to replace the original. Czyli po prostu kupią kolejną kopię tej książki na zastępstwo oryginału. Zadanie dziewiąte. This festival has two different names. B. W ostatniej linijce napisane jest Holi i The Festival of Colors. dziewięć dwa. A. Znowu w ostatniej linijce The money is collected for different children charity projects. Czyli po prostu na fundacje charytatywne. W dziewięć trzy odpowiedź to C. W przedostatniej linijce tego tekstu napisane jest, że jury wybiera zwycięzcę. I w ostatnim odpowiedź to B. Jedyny festiwal, który trwa jeden dzień, to Holi Festival i odbywa się on dwudziestego piątego marca. Dobra, to zadanie było tak proste, że to aż żenujące. Grupy liczą od czterech do siedmiu osób. Wypożyczalnia sprzętu znajduje się na drugim piętrze i każdy z nas zapłaci za pierwszą lekcję. Odpowiedzi do zadania jedenastego. When you try to find some information online, you will probably see many headlines like this one. They look so interesting that you want to read the article immediately. Think before you click. It's probably a clickbait article. When you click on the headline, the website earns money, but the article is usually completely useless. Zadanie dwunaste. W pierwszym oczywiście he decided to stop at the supermarket, czyli C. W drugim when she opened the door, she saw a man holding the wallet. I w ostatnim mówimy o domu rodziny, dlatego piszemy the man drove twenty miles to their house to give the wallet back.
I w zadaniu trzynastym uzupełniamy fragmenty. Ami, czy jesteś zajęta? Ami, are you busy right now? W drugim możemy uzupełnić do you know the girl who won the writing competition? Albo ewentualnie do you know the girl that won the writing competition last year? I w trzecim prawidłowa odpowiedź to the house was sold for a lot of money two months ago. Dobra, to byłoby tyle z odpowiedzi, także powodzenia na prawdziwym egzaminie i tyle w temacie.